Jak mogę się odwdzięczyć tej kobiecie, którą Bóg dał mi za matkę? Całe życie mi towarzyszyła. Gdy byłem chłopcem, zawsze broniła mnie przed impulsywnością mojego brata. Ciepła, mądra, pełna miłości jak Maryja. Nigdy niczego mi nie odmówiła, również wtedy, gdy wiedziałem, że tym sierotom, których Jezus mi dał, potrzebna jest rodzina. Ona zgodziła się być dla nich matką. Prała dla nich, sprzątała, gotowała. Cierpiała, gdy oni cierpieli. Tuliła ich, gdy czuli się opuszczeni. Na dobranoc szeptała ciepłe słówka. Cierpliwie znosiła ich wybryki, a gdy było jej ciężko, patrzyła na krzyż.
Che cos'è che devi dirmi?
Chcesz mi coś powiedzieć?
Devo partire.
Muszę wyjechać.
Devo tornare a Valdocco.
Wracam do Valdocco.
I miei ragazzi mi aspettano.
Chłopcy na mnie czekają.
Ma Giovanni, non sei ancora guarito, almeno non del tutto.
Jeszcze całkiem nie wyzdrowiałeś.
Mamma, ho capito una cosa importante stando qui con tutti voi.
Zrozumiałem tutaj coś ważnego.
E me l'hai fatta capire tu.
Ty mi to uświadomiłaś.
Adesso so cosa manca ai miei ragazzi.
Już wiem, czego brakuje moim chłopcom.
Una famiglia, una vera famiglia come la nostra, come quella che avrà il figlio di Antonio.
Prawdziwej rodziny, takiej jak nasza, jaką będzie miał syn Antonia.
È il Signore che illumina la tua strada, Giovanni, non io.
To Bóg wskazuje ci drogę, nie ja.
Ma tu sei nella sua grazia, potresti fare così tanto per loro.
Ty jesteś jego darem. Mogłabyś dla nich wiele zrobić.
Te la senti di venire con me a Valdocco?
Pojedziesz ze mną do Valdocco?
Cosa?
Co?
Stai scherzando?
Ty żartujesz?
Figlio mio, non puoi chiedermi questo. La mia vita è qui.
Nie proś mnie o to, moje miejsce jest tutaj.
C'è un bambino in arrivo, la famiglia si allarga.
Wkrótce powiększy się nam rodzina.
E comunque, che cosa potrei fare io per loro?
Zresztą co ja mogłabym dla nich zrobić?
Quello che hai sempre fatto, crescerli e dargli il tuo amore, come hai fatto con noi.
To, co zawsze robiłaś. Wychowywać ich i kochać. Tak jak nas.
Chi può farlo meglio di te?
Kto to potrafi lepiej niż ty?
Piano, piano!
Ora vi sentite meglio, vero?
Lepiej się ksiądz czuje?
Sì, Michele, sì.
Tak. Ma ksiądz dla nas prezent?
Certo, il più bello di tutti i regali!
I to najpiękniejszy.
Mia madre, Margherita, farà da madre a tutti noi.
Moją mamę. Będzie nam wszystkim matką.